Wiecie co, ja się w ogóle nie dziwię, że Paulinka nie pamięta tego tytułu konferencji, bo ja też już nie pamiętam, jest tak długi, <laughs> że wymyśliłam go i od razu zapomniałam. Ale na pewno podzielę się paroma świadectwami, zwłaszcza że dzisiaj nikt się nie zgłosił. Chciałabym zacząć od tego, że nawet nie muszę pytać, ale podejrzewam, że wiele z nas miewa bardzo często momenty kryzysu, w których wydaje nam się, że albo nie słyszymy Boga, albo modlimy się i ta odpowiedź nie przychodzi, albo nie wiem, jakieś obietnice się jeszcze nie, nie zrealizowały i nie wiemy dlaczego, czy też po prostu nie czujemy Bożej bliskości, a kiedyś było inaczej przecież, prawda? Bo nawróciliśmy się, mieliśmy taki odlot, pełnię miłości, a teraz nagle nic. Bardzo często oczywiście to może być pustynia duchowa i o tym dzisiaj nie będę mówić. Nie będę też mówić o porach roku w życiu duchowym, bo to są też inne tematy. Chcę podzielić się takim, taką refleksją, że ostatnio Duch Święty, przynajmniej wierzę, <laughs> że był to Duch Święty, dał mi do zrozumienia, że może wypadłam z jego częstotliwości. Tak jak mamy fale radiowe i ustawiamy sobie, wiecie, jakieś, jakąś stację radiową, żeby posłuchać określonej muzyki, to tak samo w życiu duchowym mam poczucie, że jest coś takiego jak Boża częstotliwość. I w Królestwie Bożym ta Boża częstotliwość jest troszeczkę inna, a nawet bardzo inna niż częstotliwość w takim życiu światowym. Jak jedziemy samochodem i mamy włączone radyjko, to wjeżdżamy do innego miasta i tam zaczyna coś trzeszczeć, bo nagle ta częstotliwość, która na przykład jest w Skierniewicach, w Warszawie nie będzie łapała tej samej stacji. Znacie to zjawisko? <laughs> Ja pamiętam, jak kiedyś jechałam do Zielonej Góry na jakieś rekolekcje i miałam włączone uwielbienie tak z telefonu, ale puszczone nad system głośno mówiący. I wjechałam do Zielonej Góry i dosłownie jak przejechałam te bramki na autostradzie, to okazało się, że na tej samej częstotliwości, co było moje uwielbienie, oni tam mieli Radio Maryja. I zrobił mi się z tego taki remiks, <laughs> że do dzisiaj pamiętam, ale byłam przerażona, co się dzieje. I właśnie myślę, że tak się może dziać w życiu duchowym, jak próbujemy trochę żyć jedną nogą w, w Królestwie Bożym, a jedną nogą jednak w tym takim świecie, do którego jesteśmy przywiązani. I od tego, od tego, jak nastroimy nasze radyjko duchowe, będzie zależeć, jakie owoce będzie wydawało nasze życie i czy my będziemy korzystali z tego skarbu, z błogosławieństwa, które już jest nam dane za darmo, ale musimy w nie wejść. I teraz przeczytam wam fragment z listu do Efezjan. To jest czwarty rozdział, jeśli ktoś chce sobie też pootwierać, od wersetu dwudziestego dziewiątego do trzydziestego drugiego.
Jestem prawie przekonana, że znacie ten rozdział, ale dzisiaj chciałabym zaproponować wam, że tak powiem, trochę może inną perspektywę, jeśli to wyjdzie, że ona faktycznie <laughs> będzie inna. Tak więc cytuję. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczała dobro słuchającym. I nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz ze wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Gdyby tutaj wymienić, ile jest tych negatywnych rzeczy, które <laughs> powinniśmy zastąpić pozytywnymi, to jest ich dosyć sporo. Ale myślę, że ten fragment święty Paweł nie napisał po to, żebyśmy my teraz byli tacy, wiecie, wprowadzeni w poczucie winy i myśleli za każdym razem, że jak zrobię coś złego, to zasmucę Ducha Świętego, bo on tutaj jest przedstawiony taki, jaki jest, czyli osobowy, jako konkretna osoba, która, z którą można wejść w relację i która może się zasmucić w ogóle czymkolwiek. Tylko to jest taka instrukcja, jak sprawić, żeby Duch Święty znowu się między nami swobodnie poruszał, czyli żeby nie było jakiejś takiej, wiecie, blokady, że, że będzie jakiś zgrzyt. Kiedy my tego Ducha Świętego zasmucamy właśnie którąś z tych rzeczy, zwłaszcza jeżeli ona się staje naszym stylem życia, czyli ja sobie żyję, niby tutaj wierzę, ale żyję w, w jakimś permanentnym niewybaczeniu, albo żyję w permanentnym obgadywaniu kogoś ze wspólnoty, chociaż razem uwielbiamy Boga <laughs> i tak dalej, to wtedy e, może się tak stać, że właśnie ta obecność Ducha Świętego w nas blaknie w pewien, w pewnym sensie. Czy jakby wiecie, co mam na myśli? W miarę, w miarę jest to logiczne do tej pory. Dobrze, bo nigdy nie wiem, czy się dobrze wysławiam. Um, I tutaj nie chodzi o to, że my mamy zasługiwać na łaskę swoimi uczynkami. To jest bardzo ważne. Łaska to jest dar darmo dany i my go dostaliśmy przez przyjęcie Jezusa. Ale Duch Święty jednak nadaje w określonym środowisku, trochę w określonym P H, czyli w pokoju i w posłuszeństwie przede wszystkim. I teraz chcę powiedzieć o kilku z tych rzeczach wymienionych przez świętego Pawła, ponieważ nie mam tak dużo czasu, żeby powiedzieć o wszystkich, ale chcę się posiłkować też swoim świadectwem, jak mi Bóg pokazywał, jak wprowadza mnie w błogosławieństwo, kiedy jestem posłuszna właśnie tym zaleceniom. I pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest właśnie przebaczenie i nieprzebaczenie. Generalnie trudna sprawa. <laughs> Myślę, że dla każdego z nas, kto został chociaż raz tak porządnie skrzywdzony, że drzazga została. I opowiem wam po prostu historię. Parę lat temu zapytałam Marię Wadię, taką ewangelizatorkę z U S A, O to, czy mogłabym na swój kanał na YouTubie tłumaczyć jej nauczania i tam wrzucać, żeby były po polsku. No i Maria, która mnie prawie wtedy nie znała, więc miała dość trudny orzech do zgryzienia, powiedziała, no dobrze, no to ja wezmę to tłumaczenie twoje, dam jakiejś osobie, która zna tam hiszpański i polski, i ona to sprawdzi i jeżeli to będzie dobrze przetłumaczone, no to zobaczymy, nie? I ona się jeszcze o to pomodli i zobaczymy. No i minęło kilka miesięcy, no i Maria się nie odzywała, więc ja już pomyślałam sobie, że chyba nic z tego nie będzie. Ale byłam wtedy na takich rekolekcjach, na właściwie kursie wstawienniczym, to była majówka, no i na tym kursie wstawienniczym <laughs> strasznie się zdenerwowałam na jedną osobę. No po prostu tak mi nadepnęła na odcisk, że masakra. Więc e, oczywiście bardzo się emocjonalnie zagotowałam, poczułam się skrzywdzona, wiecie, te wszystkie złe emocje we mnie zaczęły się gotować. No i poszłam do pokoju, no bo już tam się skończyło to wszystko, e, skończyły się zajęcia, siedziałam sama w pustym pokoju, e, było ciemno e, i tak sobie myślę, Panie Boże, no ja oczywiście jej wybaczę, prawda, bo jestem chrześcijanką, ale wybaczę za, za chwilę, nie za jakiś czas, bo najpierw się tak pozłoszczę, pozłoszczę, pozłoszczę i jak mi te emocje zejdą, no to ja wtedy w ogóle będę zdolna do tego, żeby wybaczyć i to zrobię. No i słuchajcie, mijają godziny, a ja nadal jestem cały czas nabuzowana, jakoś mi nie idzie to wybaczanie. I włączyłam sobie Facebooka, to już była u nas chyba druga w nocy, a wtedy, więc w Stanach gdzieś tam koło dwudziestej pierwszej. I patrzę, że Maria Wadia nadaje na żywo mm, swoje nauczanie. Po angielsku tym razem. I mówi coś takiego, po prostu w momencie, w którym ja to włączyłam. Siedzisz teraz sama w pustym pokoju i myślisz sobie, że wybaczysz potem. A Bóg cię zachęca, żebyś wybaczyła teraz. I ja mówię, no nie, no nie wierzę po prostu. Więc zaczęłam z Bogiem negocjować i mówię, no dobra, ale ja to wszystko rozumiem, ale jak ja mam wybaczyć teraz, jak cały czas są we mnie tak strasznie silne emocje? Na co? Wyobraźcie sobie, że Maria Wadia, która mnie nie słyszała oczywiście, bo ona nadawała swojego live'a, mówi tak. Chodzi po prostu o to, żeby twoje emocje tobą nie rządziły. Czyli tak jakby odpowiedziała mi na moją wątpliwość. Ja już po prostu, wiecie, wielkie oczy, ale nie, jeszcze negocjuję z Bogiem, to nie jest ze mną tak łatwo. <laughs> Więc mówię, no dobra, ale jak ja mam to zrobić, skoro nie potrafię? Na co Maria Wadia znowu tak jakby mi odpowiada. No właśnie od tego masz Ducha Świętego, żeby ci w tym pomógł. No i to mnie już, że tak powiem, zabiło. Już nie byłam w stanie wykrzesać żadnego argumentu z siebie. To było po prostu niesamowite. Więc po prostu powiedziałam, dobrze Boże, no jak tak chcesz, to ja w imieniu Jezusa wybaczam tej osobie. Mimo że te emocje cały czas były. I co się wydarzyło? Po pierwsze, emocje odeszły jak ręką odjął. Po prostu przyszedł niesamowity pokój, miłość do tej osoby. W ogóle problemu nie było, jakby mi ktoś to wymazał z głowy.
A druga rzecz, po piętnastu minutach, kiedy skończyła się transmisja na żywo, dostałam wiadomość od Marii Wadii o treści. Karolina, sprawdziliśmy to tłumaczenie, w ogóle wszystko jest super, zgadzam się na to, żebyś wrzucała te swoje, te tłumaczenia moich nauczeń na swój kanał. Błogosławię ci, generalnie bardzo się cieszę i, i tak dalej. Więc wyobraźcie sobie, jaka była moja radość wtedy, bo to, była, to był taki prezent po prostu z rekolekcji, który przywiozłam. I naprawdę po tym zalała mnie fala błogosławieństwa, ale właściwie nie, nie tyle mnie, co, co ludzi, którzy to później oglądali, bo przetłumaczyłam, nie wiem, siedemnaście chyba tych już do tej pory tych nauczań. I przy, po każdym nauczaniu były świadectwa uzdrowienia, jakieś uwolnień, jakieś różnych rzeczy. Jeszcze potem się tam widziałyśmy z Marią dosłownie na dwie minuty i się pomodliła za, za tą całą serię. Ale czego ja się nauczyłam z tej historii? <clears throat> Po pierwsze tego, że za y, wybaczeniem i za w ogóle wejściem w to posłuszeństwo, co Bóg y, nam mówi, co mamy zrobić, idzie ogromne błogosławieństwo, czyli posłuszeństwo rodzi błogosławieństwo, wybaczenie rodzi błogosławieństwo. I to była taka jakby, w moim rozumieniu to była taka nagroda, <laughs> jakby prezent, który czekał po prostu, żeby go wziąć jakby, ale ja musiałam wejść w, w odpowiednią właśnie częstotliwość nadawania z Duchem Świętym, żeby go dostać. A druga rzecz, bo też boję się, żeby ktoś nie pomyślał, że emocje nie są ważne, że mamy je zamiatać pod dywan i tak dalej. Absolutnie o to nie chodzi. Ja generalnie jestem wielką fanką pracy nad sobą, psychoterapeutycznej również i, i uważam, że trzeba wiedzieć, co się czuje, wiecie, żeby, żeby sobie z tym lepiej radzić. Ale to mi pokazało, że decyzja o wybaczeniu może się zadziać niezależnie od emocji. Czyli nawet jak ja tego nie czuję, no to zagryzę zęby i powiem, że, że decyduję się na to. Kiedyś jak byłam na modlitwie pięciu kluczy, to tam było, była taka formuła, ona chyba nie jest standardowa, ale była wtedy, że decyduję się w imieniu Jezusa wybaczyć tej osobie i proszę Cię, Panie, o to, żebyś stworzył wybaczenie dla niej w moim sercu, nie? Czyli, czyli oddaję. I ja, nie chcąc wybaczyć tej osobie wtedy na tych warsztatach, e, mam wrażenie, że duchowo byłam zamknięta w takiej kawalerce jeden na jeden, <laughs> w ciemnej kawalerce i mówiłam, dobrze Boże, przyjdziesz do mnie, ja cię zaproszę, ale na razie ja sobie tutaj muszę sama poukładać wszystko. W momencie, kiedy tak naprawdę jego propozycja wybacz oznaczała, chcę ci w tym pomóc. I nie zawsze będzie tak, że ponadnaturalnie przyjdzie ta ulga i pokój. Chociaż miałam wiele takich sytuacji, że przychodziła jak, jakiś rodzaj ulgi już po samym wybaczeniu. Ale zawsze jest to jakaś propozycja od Boga, który przychodzi z łaską i wyciąga rękę.
O wybaczeniu można by mówić bardzo długo. Dzisiaj nie mamy na to czasu, więc pozwólcie, że tutaj się zatrzymam. Ale chciałabym jeszcze in, kilka innych rzeczy wy, wyłuskać z tego tekstu świętego Pawła, ponieważ mamy też tutaj, wymienia święty Paweł, znieważenie wraz z wszelką złością. <laughs> Pod to można by podpiąć dużo. Mnie się to kojarzy z grzechami języka i to, co mi też Bóg bardzo pokazuje, że, że jest moim problemem osobiście, nie będę mówić, że naszym, waszym, powiem moim. <laughs> A ktoś się z tym utożsamia, to to sobie weźmie, że, żeby mówić czasem za dużo. I nie chodzi mi o to, że za dużo gadam, w sensie to też za dużo gadam, to prawda, ale, <laughs> ale nie, nie chodzi o takie peplanie, tylko chodzi o to, że czasem naprawdę można powstrzymać się i nie powiedzieć do kogoś coś, co go zaboli, albo o kimś coś, co nie jest dobre. Bo tak jak święty Jakub pisał w swoim liście, jak z tych samych ust, które błogosławią, nie mogą wychodzić też przekleństwa czy złe słowa o ludziach. I kiedyś właśnie na modlitwie miałam taki obraz, tak to nazwijmy, <laughs> że wyobraziłam sobie, w mojej wyobraźni był ten obraz, że Bóg mi daje taki długi miecz. No i jak znacie zbroję Bożą, też z listu do Efezjan, to tam jest miecz słowa. Wprawdzie, jak rozumiem, tam jest miecz Słowa Bożego, który przecina wszystko, ale w moim rozumieniu tego obrazu chodziło po prostu o miecz słowa, czyli posługiwanie się dobrze słowem. I w tym obrazie, bo to nie było tak słodko cały czas, ten miecz się wydłużał, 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 aż nagle się tak zaginął i był beznadziejny. <laughs> I przyszło mi takie zrozumienie, że jeżeli miecz słowa jest za długi, czyli mamy trochę za długi język, nadużywamy tego języka, to wtedy po pierwsze nic nie zwojujemy, a po drugie jeszcze możemy kogoś po drodze pokaleczyć, idąc z czymś takim, takim giętkim mieczem słowa, który do niczego nie służy. I to była taka przestroga, bo też jak, jeżeli jesteście osobami, które są obdarowane w, pod kątem języka, to pewnie możecie doświadczać tego, że druga strona będzie też chciała trochę tego użyć, nie? W sensie, że też niestety jak umiemy ładnie składać wypowiedzi, to też umiemy ładnie jakby szybko kogoś zranić i trzeba na to uważać. I też tu się podzielę taką historią, to taka trochę będzie spowiedź publiczna z mojej <laughs> strony, ale pomyślałam, że tak jest naj, naj, najlepiej, że będę mówić na swoich przykładach, na swoich błędach. Też kiedyś czekałam na rozmowę z, z pewną osobą i myślę, że to, co w mojej głowie wtedy było, to, co chciałam powiedzieć tej osobie, to było za dużo. W sensie, że było we mnie za dużo oceny. Z tego względu, że po prostu też byłam zła i skupiona na swoich uczuciach, a za mało skupiona na tym, co może czuć ta osoba. <laughs> I teraz taka śmieszna sytuacja, bo to było w McDonaldzie, jak siedzieliśmy. Jak wiecie, nasza wspólnota tam czasem bywa towarzysko. No i siedzę w tym maku, jeszcze nie przyjechały te osoby, z którymi tam miałam być.
I patrzę, że zamówiłam herbatę i mam numer zamówienia sto czterdzieści jeden. Więc co robi mój mózg, kiedy ja się strasznie nudzę? <laughs> Zaczyna wymyślać, co by tu zrobić ciekawego, więc mówię, o dobra, sprawdzę sobie, jaki jest psalm sto czterdziesty pierwszy, nie? Może coś Bóg chce do mnie powiedzieć, nigdy nie wiadomo. No i otwieram, a tam trzeci werset jest taki. Postaw, Panie, straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich. Mojego serca nie skłaniaj do złego słowa, do popełnienia czynów niegodziwych, bym nigdy z ludźmi, co czynią nieprawość, nie jadł ich potraw wybornych. Te potrawy wyborne to tak pewnie dlatego, że w McDonaldzie byliśmy, nie? To tak się żartowałam sobie z tego. E, ale e, postaw straż moim ustom. I wiecie, to był taki zimny prysznic. Czasem Bóg tak potrafi, że słodko, słodko, ale konkretnie. No i postanowiłam milczeć w tej sprawie, w której chciałam temu komuś nagadać. No i przychodzi ta osoba i jak ona zaczęła opowiadać swoją perspektywę, co się z nią działo w tych dniach, w których ja ją obserwowałam też i widziałam pewne negatywne rzeczy, no to ona okazało, no po prostu się rozpłakała, powiedziała, że, że miała straszny czas i to wszystko, co opowiedziało, opowiedziała, było dla mnie totalnym, całkowitym usprawiedliwieniem tego, że właśnie w taki sposób mogła się zachować. Ale gdybym ja wtedy no, nie dostała tej przestrogi i nie, nie zamknęła swoich ust na kluczyk <laughs> i nie wyrzuciła tego kluczyka, to, to mogłabym ją po prostu skrzywdzić bardziej w tej sytuacji. Nie? Więc to są takie drobiazgi, ale one też wpływają na to, czy, czy ten Duch Święty ma przejrzysty tor, czy jednak musi się opierać czemuś, jeśli nasze serce jest w takim środowisku jakiegoś niby małego grzechu, a jednak, jednak większego. To, co jeszcze mnie dotknęło, przepraszam was, tylko zerknę na godzinę, żeby wiedzieć, ile mamy czasu. Dobra, nie jest dramatycznie na razie. <laughs> To, co mnie dotknęło, to w ogóle słowo gorycz. Nie wiem, jak wy interpretujecie słowo gorycz i co ono dla was oznacza w waszym życiu. Dla mnie gorycz um, to było coś, co nosiłam przez wiele lat swojego życia, przez niepogodzenie z moją przeszłością i z tym, jakie miałam dzieciństwo. Um, możecie mieć różne sytuacje w życiu, z którymi nie chcecie się pogodzić i nie możecie też w pewnym sensie wy- wybaczyć Bogu, że to się stało, że to dopuścił, albo może macie coś, czego nie możecie wybaczyć sobie. I dla mnie właśnie gorycz to było to niepogodzenie się z przeszłością. I to, że przez to, że miałam to niepogodzenie z przeszłością, tak jakby zapominałam, że Jezus jest dobry.
I wiecie, to prowadzi totalnie na manowce, no bo jakby przyznaję nawet w kerygmacie, że Bóg jest przecież dobry, że zmartwychwstał, umarł za nas i tak dalej, za nasz grzech, ale cały czas gdzieś jest drzazga w postaci, przecież ja miałam takie ciężkie życie przez, nie wiem, dwadzieścia lat, to jak on może być dobry. I Bóg mi to wtedy bardzo pokazał. I właśnie wtedy, kiedy przeszłam przez takie wybaczenie jakby jemu, chociaż jemu nie ma co wybaczać, <laughs> ale wtedy, kiedy oddałam to i uwierzyłam, że wszystkie moje najtrudniejsze historie to są rzeczy, z których on wyciągnie dobro i że ja nie muszę wszystkiego rozumieć, ale Bóg jest na sto procent dobry, to w ogóle zmieniło moją relację z Nim, to, to doprowadziło do niesamowitego przełomu. I wiecie co, dzisiaj w ogóle sobie tak grzebałam jeszcze w Biblii pod kątem tej goryczy i znalazłam taki cytat z Księgi Przysłów piętnaście, werset trzynasty. Radosne serce rozjaśnia twarz, natomiast gorycz serca jest udręką ducha. I teraz nie jestem teologiem, podkreślam, ale <laughs> w moim rozumieniu gorycz serca, kiedy mówimy o tym, że jest ciało, dusza i duch, często też dusza to jest wymiennie ze słowem serce, w sensie, czyli to, to są nasze emocje, intelekt i tak dalej, kiedy duch to jest ta część taka nieśmiertelna, wiecie, to tchnienie Boże w nas. Więc rozumiem tutaj, że gorycz serca, czyli ta gorycz emocjonalna, która cały czas nas nęka, że powtarzamy, mamy tak zwane ruminacje, że dlaczego, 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 jest udręką ducha, czyli jest udręką czegoś więcej niż samych, samego ciała i emocji, jest udręką tego ducha, który jest jakby stworzony do tego, żeby się z Bogiem też komunikować, nie? I to mi przy, przyniosło takie zrozumienie, że wow, gorycz to jest czymś, co faktycznie może blokować moją komunikację na linii właśnie z Duchem Świętym. Um, I jeszcze wam przeczytam, tylko to z telefonu wam przeczytam, Psalm siedemdziesiąty trzeci, ale nie cały, nie martwcie się. Od dwudziestego pierwszego wersetu do dwudziestego czwartego, jeśli ktoś notuje. Gdy gorycz miałem w sercu i dręczyło mnie sumienie, byłem głupi i nic nie rozumiałem. Byłem jak zwierzę przed tobą. Lecz ja jestem zawsze przy tobie. Ty mnie ująłeś za rękę. Prowadzisz mnie zgodnie z twym zamysłem, a w końcu przyjmiesz mnie do chwały. Jasne, że to jest wycięte z kontekstu, trzeba by czytać wszystko z kontekstem, ale dla mnie to są trzy rzeczy. Miałam gorycz w sercu i tutaj dręczyło mnie sumienie, więc pewnie tutaj przez, przez grzech, bo to też pisze Dawid i tak dalej, znacie całą sytuację. <laughs> Ale byłem głupi i nic nie rozumiałem. Byłem przed tobą jak zwierzę, co mi się, ja to rozumiem jako bez, bez rozumu jakiegoś takiego, wiecie, większego zrozumienia.
Ale przecież Ty jesteś, Boże, zawsze przy mnie, to Ty mnie ująłeś za rękę i uwaga, prowadzisz mnie zgodnie z Twym zamysłem, a w końcu przyjmiesz mnie do chwały. Czyli moja gorycz to jest coś, co mnie też okłamuje, <laughs> że, że nie będzie dobrze, nie? I właśnie jeszcze chyba wtrącę jedno świadectwo. Myślę, że mam pięć minut, więc będę się streszczać. <laughs> Ale właśnie w kontekście tej mojej goryczy w, w temacie dzieciństwa było kiedyś tak, że właśnie na modlitwie, już skracając, dostałam też taki bardzo mocny obraz, że w momencie, kiedy ja byłam dzieckiem i przeżywałam najgorsze traumy z mojego dzieciństwa, jakie mogłam sobie przypomnieć, które miały na mnie wpływ do dorosłego życia, to Jezus był tam i jako to dziecko trzymał mnie na rękach. I On mnie przenosił tak jakby suchą stopą nad tymi, wiecie, strasznymi wodami. No, powiem wam, że to była najmocniejsza chyba rzecz w moim życiu. W ogóle dopiero się nauczyłam mówić to bez płakania po kilku <laughs> latach, także brawo. <laughs> Ale yy, wtedy to był dla mnie już tak namacalny dowód, bo to było uzdrowienie wspomnień, one teraz nie mają dla mnie znaczenia tak naprawdę, nie? Mimo że były prawdziwymi traumami. I wtedy właśnie sobie obiecałam, że niezależnie od tego, co się będzie działo, co będę widzieć, co będę, czego będę doświadczać, nie dam sobie wmówić, że Bóg nie jest dobry. Bo właśnie wtedy, kiedy sobie dawałam tak mówić, że nie jest dobry, to wpadałam w tą gorycz, a to była równa pochyła do tego, żeby wyjść z relacji z Nim, żeby, żeby przestać być do końca wierzącą. No bo żeby ufać i być w relacji, musimy wiedzieć, że ktoś chce naszego dobra, nie? Bo jak wyobrażamy sobie, że jest inaczej, no to, to już jest yy, koniec. Yy, no i już naprawdę zmierzając do końca, czwarty punkt, o którym mówi święty Paweł, który łączy tak naprawdę te wszystkie punkty, to jest unoszenie się dumą. Jak wiecie, pokora jest jakby, mam wrażenie, że źródłem wszystkich innych cnót i jak nie ma pokory, to, to już jest bardzo kiepsko. I kiedyś ksiądz Pawlukiewicz powiedział taką fajną rzecz, bo jak byłam studentką i też mieszkałam w Warszawie, to to, co robiliśmy w niedzielę, to biegaliśmy na piętnastą do Świętej Anny, bo ksiądz Pawlukiewicz mówił kazanie. Była taka metafora o zanurzeniu w wiedzy, że możemy wchodzić do jeziora, które jest pełne wiedzy teologicznej, możemy kończyć fakultety, możemy zbierać informacje, być turystami konferencji przeróżnych, wszelakich i robić mnóstwo notatek, co też oczywiście robię, żeby nie było. Ale możemy po szyję być w tej wodzie wiedzy, ale jeżeli nie pochylimy głowy z powodu pokory, to my tej wody nie zaczerpniemy. Będziemy mieć cały czas pragnienie relacji z Bogiem i tego, jaki On jest. I tak naprawdę pokora to jest coś, co Sprawia, że jesteśmy w stanie wyrzec się goryczy w imieniu Jezusa, bo uznajemy, że On wie więcej, że Jego drogi są wyżej niż nasze. To jest coś, co sprawia, że potrafimy wybaczyć, że to jest coś, co sprawia, że potrafimy zacisnąć zęby i naprawdę nie powiedzieć czegoś przykrego komuś w pewnym momencie, kiedy nas po prostu roznosi i jesteśmy, nasze emocje są po prostu najważniejsze i na pierwszym miejscu. I ostatnia rzecz. Jest taki film Amelia. <laughs> Bardzo go oglądałam kiedyś w liceum, wiele razy. I tam jest takie, taki ciekawy cytat. Kiedy palec wskazuje niebo, tylko głupiec patrzy na palec. I teraz dla tej naszej historii, tej opowieści, yy, naszym palcem yy, można powiedzieć, że jest, to są te wszystkie rzeczy, które wymieniłam. Ale ten palec wskazuje na Jezusa. I jakby to Jezus jest docelowym, jest naszym celem i to dla Niego mamy się ukorzyć. To dla Niego i dlatego, żeby być z Nim blisko, mamy czasem się cofnąć w, naszych, w naszej dumie. I paradoksalnie, a właściwie to jest najważniejsze, robimy to zawsze z Jego pomocą, tak jak wam mówiłam o tym wybaczeniu w ciemnej, <laughs> kiedy siedzę w ciemnym pokoju, że to nie jest tak, że ja się muszę teraz wysilić, tylko to jest On i Jego wyciągnięta ręka do mnie, który mówi, chcę dać ci więcej, chcę mieć, żebyś miał albo miała przełomy w posłudze, chcę spełnić obietnicę dla ciebie, chcę do ciebie więcej mówić, żebyś lepiej słyszał mój głos, czyli głos Pana. I, i to On jest w centrum, ale jednocześnie On jest też źródłem. On jest i, i celem, i źródłem. I do tego was dzisiaj zachęcam, że jeżeli jakkolwiek was cokolwiek z tego dotknęło, <laughs> to możemy tuż później w duchu pomodlić się o to, żeby Jezus w miłości, bez oceniania, tak jak On to zawsze robi, pokazał swoim <laughs> palcem te rzeczy, które może właśnie mamy dzisiaj Mu oddać i sprawią, że będziemy mogli wejść śmiałym krokiem w, w, to, w to wszystko, w to więcej, które dla nas zaplanował.